Cześć! Dzisiaj porozmawiamy troszeczkę o planie hantla, mianowicie o tym, jak ja Wam sugeruję, jakie używać obciążenia, gdyż mamy plan hantle, gdzie pracujemy tylko i wyłącznie na hantlach, więc możliwe, że nawet jedna hantla jest Ci potrzebna. Ja rekomenduję dwie, ale ciekawa jest sam proces powstawania tego wszystkiego, bo jak się okazało, że chcecie taki plan na hantlach e, i mówicie, że mieliście, macie w domu hantle pół kilo, hantle kilogramowe, że gdzieś tam na zajęciach fitness ćwiczyłyście na hantlach pół kilo kilogramowych, że często zabijałyście się, stałyście w kolejce, <laughs> żeby wziąć jak najmniejszą hantelkę, żeby poćwiczyć na takich zajęciach. A ja zrobiłem Wam taki mały test. Opowiedziałem Wam, że myślę, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent z Was jest w stanie pracować na górnych partiach ciała na hantlach typu trzy pięć kilo, a na dolnych partiach ciała, na, czyli na nogach, pośladkach, na hantlach typu osiem, powiedzmy od sześciu do dziesięciu kilo, tak? I nagle był wielki szok, jak można używać tak dużych hantli, przecież mamy małe, nie chcemy wyglądać jak faceci. No, żeby wyglądać jak facet, to trzeba spełniać trzy rzeczy, drogie panie. Trzeba mieć poziom testosteronu bardzo wysoki, wy macie bardzo, bardzo mały, więc bez jakiejś farmakologii jest to praktycznie fizycznie niemożliwe. Trzeba mieć bardzo dużą nadwyżkę kaloryczną, żeby budować mięśnie, budować masę i trzeba bardzo duże ciężary podnosić, podnosić systematycznie przez wiele miesięcy, kilka razy w tygodniu, więc uwierzcie mi, drogie panie, wam nie grozi to. Jedyne, co wam grozi, to w momencie, kiedy będziecie budować troszeczkę swoje ciało, tą, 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 te mięśnie, to wasze ciało stanie się taką maszynką do spalania tkanki tłuszczowej, tak? E, wasze ciało nabierze krągłości i tak naprawdę nabierze twardości, czyli tego, co większość z was w sumie troszeczkę chce, tak? W związku z tym zmienicie proporcje swojego ciała, troszeczkę zaczniecie e, zamieniać tkankę tłuszczową na tkankę mięśniową, tak? I o to tak naprawdę nam wszystkim e, chodzi. Będziecie mieć też większy, e, większe spoczynkowe spalanie tka-, tkanki, spalanie kalorii, tak, spalanie tkanki tłuszczowej, e, więc tak, jesteśmy taką właśnie maszynką do, do mielenia tkanki tłuszczowej, spalania tkanki tłuszczowej. E, no i tak jak się okazało, tak, te ciężary trzy kilo i te ciężary osiem kilo, e, to jest coś, co dziewięćdziesiąt dziewięć procent z Was na podstawie mojego doświadczenia jest w stanie podnosić. Tak? Okazało się, że trafiłem w sedno, e, faktycznie zaczęły się kupować te hantelki, e, wyrzucać te swoje jedynki i kupować te hantelki te trzy, cztery, pięciokilowe, tak? Niektóre z Was trenują tylko powiedzmy na pięciokilowe i też, też ok. Niektóre z Was mają taką, takie hantle, mają dwie albo taką jedną, gdzie można zmieniać raz większy ciężar, raz mniejszy, tak? Bo tutaj na takim treningu w hantlach pracuje się powoli, pracuje się wolno, pracuje się dokładnie, tak? Pracuje się na danych partiach mięśniowych. Jeżeli nie wierzycie, to weźcie na przykład że jesteście aż tak silni, jak Wam się wydaje, to weźcie na przykład worek cukru albo worek mąki tutaj w rękę i wypchnijcie go do góry dziesięć razy. Jeżeli po dziesięciu razach stwierdzicie, że nie jest to dla Was żaden wysiłek, to tak naprawdę nie jest to dla Was żaden wysiłek, tak? I nie powinniście na takim małym ciężarku ćwiczyć, bo to Ci po prostu nic nie da, tak? E, nie będzie miało to żadnego przełożenia. My musimy trenować, pracować troszeczkę na takich mm, powtórzeniach, gdzie seria jednak, gdzie mamy na przykład dziesięć powtórzeń, gdzie siódme, ósme, dziewiąte, czy tam ósme, dziewiąte, dziesiąte powtórzenie będzie już bardzo wymagające od nas. Tylko i wyłącznie wtedy ćwiczenie ma sens tak naprawdę, tak? Bo jeżeli będziemy machać sobie tam jedynką, to możemy sobie machać trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt razy. Nie będzie to miało praktycznie żadnego przełożenia oprócz bardzo dużego zmęczenia naszego ciała, naszych stawów, e, więc y, to, to było fajne, tak? To było bardzo fajne, jak powiedziałyście, że wcześniej nie wyobrażałyście sobie łapać za większy ciężar, nagle okazuje się, że po czterech tygodniach bijecie jakieś rekordy, już tam ktoś tam z dychą nawet trenuje, że trójka, piątka na ręce to jest po prostu to, co większość z Was już robi i okazuje się, że to działa, że chcecie tego więcej, tak? Że jesteście coraz silniejsze, że nikt z Was nie wygląda jeszcze jak facet. <laughs> Także to jest też mega. I o to w tym wszystkim chodzi, tak? O to w tym wszystkim chodzi. Nie bójcie się, drogie panie ciężarów. Tak naprawdę mięśnie są waszym przyjacielem, a nie waszym wrogiem. Mięśnie wysmukają wasze ciało, mięśnie powodują, że to ciało będzie apetyczne, będzie jędrne, będzie zaokrąglone, będzie miało okrągłości tam, gdzie wy chcecie. Nie patrzcie na wagę, patrzcie tylko i wyłącznie na centymetry, na wasze obwody, na strukturę waszego ciała, na to, jak leżą ubrania, tak? Bo przy mądrym treningu, nie przy zajeżdżaniu się gdzieś tam na fitnessach, czy bieganiu monotonnie, tylko przy mądrym treningu, czy to treningu biegowym, czy treningu siłowym, właśnie takie cuda się będą działy, tak? Jeżeli będziemy pracować nad tym wszystkim systematycznie. Tyle. Mam nadzieję, że ten krótki filmik Ci się podobał. Chciałbym robić więcej jak takich filmików, gdzie będziemy jeden taki mikrotemat poruszać. Jeżeli Ci się podobało, zostaw proszę łapkę w górę, zawsze będzie mi bardzo miło, albo udostępnij ten materiał, też będzie czad. Więc dziękuję Ci bardzo. Do usłyszenia. Hej!